PoloniaTube, Agnieszka Majcher. Witam Państwa serdecznie. Papież zmieni przepisy, by przyspieszyć konklawę. Polski boxer idzie do więzienia. Papież Benedykt szesnasty zmieni konstytucję apostolską, tak aby konklawę mogło rozpocząć się wcześniej.
Taką rewelację podała La Repubblica. Nieoficjalnie mówi się, że konklawe może zacząć się piątego lub dziesiątego marca. Według włoskiej gazety decyzja o zmianie artykułu Konstytucji Apostolskiej Jana Pawła drugiego o wakacie w Stolicy Apostolskiej i wyborze biskupa rzymskiego zostanie ogłoszona pierwszego marca, a więc dzień po abdykacji papieża. Obecnie nad kwestią przyspieszenia konklawe w tej nadzwyczajnej sytuacji w związku z ustąpieniem Benedykta szesnastego pracuje Komisja Kardynałów. Ich celem jest znalezienie takiego rozwiązania, by wybór papieża mógł rozpocząć się w pierwszych dziesięciu dniach marca. Wymaga to jednak, by Benedykt szesnasty jeszcze przed swym ustąpieniem dwudziestego ósmego lutego sporządził dokument modyfikujący dotychczasowe przepisy. Pomnik Inki Danuty Siedzikówny został całkowicie zdewastowany. Uroczyście odsłonięty w ubiegłym roku w patriotycznym Parku Jordana w Krakowie, teraz został całkowicie zamalowany farbą. W tym roku, pierwszego marca, w Dniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, pod pomnikiem mają również odbyć się uroczystości. Organizatorzy ich nie kryją, że to celowa profanacja. Jak twierdzi Kazimierz Cholewa, dyrektor parku, już podczas stawiania pomnika pojawiały się sygnały, że nie jest on dobrze widziany przez niektórych mieszkańców. Inka była sanitariuszką piątej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku nawiązała kontakt z podporucznikiem Zdzisławem Badochą Żelaznym, dowódcą jednego ze szwadronów Łupaszki. Aresztowana w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przez U B, została oskarżona o udział w Związku Zbrojnym, który miał obalić siłą władzę ludową oraz mordować milicjantów i żołnierzy Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wojskowy Sąd Rejonowy w Gdańsku wydał wyrok śmierci. Niepełnoletnia Inka została zamordowana strzałem w tył głowy.
Paweł Wolak walczył zawodowo na ringu, ale na życie zarabiał pracując na budowie. W końcu rzucił boks i poszedł do więzienia. Na ochotnika.
Polski pięściarz Paweł Wolak zakończył bokserską karierę. Urodził się w Dębicy. Wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, jak miał dziesięć lat. Tam nauczył się boksu, zakwalifikował się nawet do reprezentacji olimpijskiej U S A, ale został zdyskwalifikowany, bo nie posiadał jeszcze amerykańskiego obywatelstwa. Na zawodowstwo przeszedł w dwa tysiące czwartym roku. Największą sławę uzyskał walką z Delvinem Rodriguezem, z którym po dziesięciu rundach zremisował. Walka została uznana przez amerykańskich dziennikarzy sportowych za najpiękniejszy pojedynek dwa tysiące jedenastego roku, za co Wolak dostał nagrodę.
Mimo tych sukcesów z boksu nie dało się wyżyć. Wolak uprawiał zawodowo boks, ale zarabiał na życie pracując na budowie. Po latach doszedł do wniosku, że musi pomyśleć o lepszym życiu i podjął pracę jako strażnik więzienny w Rikers Island w Nowym Jorku. Jak piszą media, jest to niebezpieczna praca, bo w więzieniu tym przetrzymywani są najgroźniejsi przestępcy, często dochodzi tam do przemocy, a strażnicy są atakowani. Dzięki tej pracy już za dwadzieścia lat będę mógł przejść na emeryturę z dobrą pensją i pełnym ubezpieczeniem zdrowotnym. Na razie zarabiam czterdzieści tysięcy rocznie, ale po pięciu latach pracy moje wynagrodzenie wzrośnie do siedemdziesięciu sześciu tysięcy. Jest więc się o co starać, powiedział były boxer.
Kanadyjska reporterka Linda Lindhadt przez półtora roku była zakładnikiem w Somalii. Po latach postanowiła opowiedzieć o swoich doświadczeniach.
I think as long as women are experiencing oppression in Somalia, I feel so personally connected to them because I experienced uh, very similar suffering.
Linda Lindhadt z miejscowości Red Deer w Albercie, która pracowała jako niezależny dziennikarz, została porwana wraz z australijskim fotoreporterem Nigelem Brennanem w Somalii w dwa tysiące ósmym roku.
Uh, I'm very sick. My health is deteriorating very rapidly due to fever and dysentery. I need to see a doctor. They won't give me any medicine. I have a tooth that is badly broken and very infected and abscessed. I need to see a dentist immediately. I've had severe stomach problems consistently this past year. Um, there's no one to take care of me here. I don't want to die.
Przez piętnaście miesięcy toczyły się starania o jej uwolnienie. Odzyskała wolność dzięki okupowi, który zapłaciła rodzina. Po latach postanowiła głośno opowiedzieć o swoich doświadczeniach. Do tej pory nie chciałam o tym opowiadać. O tym, co przeżyłam, wiedzieli najbliżsi i mój psychoterapeuta. Teraz postanowiłam powiedzieć to głośno i publicznie. Tak, byłam torturowana i wielokrotnie gwałcona. Lindhadt przyznaje, że zdecydowała się mówić o swoich traumatycznych doświadczeniach, by zwrócić uwagę na sytuację kobiet w Somalii, które są w tym kraju bezprzykładnie źle traktowane. Nie lepiej, zdaniem reporterki, od niej będącej w niewoli. Jej wyznania spotkały się z żywą reakcją. Przyznaje, że nie spodziewała się, że tak wiele osób okaże jej ciepło i zrozumienie. Byłam wzruszona, że tyle kobiet dotarło do mnie, które odważyły się opowiedzieć swoje historie, mówi Lindhadt.
I want to come across as, as being anti-Islam because I'm not. I, I can have respect for that religion as well.
Wiem, jakie to trudne, bo sama tego doświadczyłam, ale myślę, że warto o tym mówić.
Um, but there were parts of the Quran that
Warto, by ludzie wiedzieli.
allowed them to treat me and abuse.
Emilian Kaminski będzie w najbliższą sobotę gościł w Mississaudze. Zobaczymy go w komedii małżeńskiej Zwierzenia Pantoflarza. Gra tam zarówno siebie, jak i swoją żonę, przyjaciółkę, kolegę. Jak zapewnia organizator Krzysztof Jasiński, Kaminski prawie przez sto minut mówi z szybkością karabinu maszynowego, robiąc przy tym miny, podskoki, przysiady, piruety, a wszystko to nie przerywając przekomicznego tekstu podawanego precyzyjnie i bezbłędnie. Nam po tej zapowiedzi przypomniał się monolog Emiliana Kamińskiego z czasów stanu wojennego, gdy wraz z Ewą Dałkowską grał w teatrze domowym.
Przebrzydła szumowino, pachołku moskiewski, ty farbowana świnio, marszałku kurewski, chamie zbuntowany, zatęchła sklerozo, gnoju zasmarkany, ty zdrajco, zomozo, gnido zażygana, jadowita mendo, ty kukło gówniana, kacapski przybłędo, tchórzu zafajdany, ropiejący strupie, padalcu rozdeptany, ty wrzodzie na dupie, ty diabelskie łajno, ty głupi żołdaku, ty kurwo sprzedajna, ty ruski zupaku, wypierdku Breżniewa, ty ślepy pedale, kurduplu tępogłowy, ty głupi bęcwale, sukinsynie śmierdzący, pluskwo zasuszona, wrzodzie ropiejący, ty małpo zielona, ty strachu na wróble, zboczony sadysto, Judaszu za ruble, ty ruski marksisto, ty pało gumowa, nędzny okupancie, zakało narodu, złamany palancie, cuchnący pierdzielu, pełzająca glisto, ponury skurwielu, czerwony faszysto, ty sługo kremlowy, lokaju sowiecki, ty zbóju wojskowy, pomiocie radziecki, ty mówco obłąkany, nadęty bufonie, za naród sprzedany, piekło cię pochłonie. Ah.
Po mroźnej nocy dzisiaj temperatura około minus ośmiu stopni Celsjusza nad ranem. W dzień wzrośnie do minus jednego, słońce i lekkie zachmurzenie. A jutro dodatnia temperatura, dwa stopnie, będzie padał śnieg z deszczem. To wszystko teraz. Zapraszam w imieniu Natalii, która poprowadzi jutro nasz codziennik. Agnieszka Majcher. Do zobaczenia.